Stephen King once wrote that nightmares exist outside the body and is I think the question if nightmares are still real, but they have no explanation, and there shouldn't be one. The only explanation is the body remains I was in shock from the crash. I could hardly stand my feet.
Wielki przebój znany z konsoli Xbox 360 pojawił się wreszcie na PC-tach. Fani blaszaków mogą być zadowoleni, dostają znakomitą grę w atrakcyjnej cenie, w dodatku z dwoma dodatkami za darmo.
Damn. You can't stop me!
Historia jest emocjonująca, niczym dobrze napisany thriller. Główny bohater, doświadczony pisarz, cierpi od 2 lat na zaparcie. Nie, nie, nie ma problemów gastrycznych. Po prostu nie jest w stanie napisać kolejnej powieści. Załamany postanawia zabrać żonę do miasteczka Bright Falls na północy Stanów Zjednoczonych. Chce tam odpocząć, nabrać dystansu do miejskiego życia.
Follow the light. Well done. I have something important to tell you. It goes like this. For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green.
I w tym momencie rozpoczynają się kłopoty.
Pick up the flashlight.
Jakieś dziwne coś wciąga mu żonę pod wodę, a on sam budzi się po kilku dniach w szpitalu. Podobno wrąbał w drzewo. Tak, wrąbał. Od razu. Alan rozpoczyna prywatne śledztwo i dość szybko odkrywa, że w miasteczku dzieją się dziwne rzeczy z pogranicza snu i rzeczywistości. Na wiele interesujących informacji natrafia, włączając odbiorniki radiowe i telewizory, na które natyka się w dość dziwnych miejscach.
Let's act like we're on vacation. Go stand next to that old gentleman there. I want a shot of you with the town in the background.
Yeah?
Hey, bestseller! How's my favorite writer? Are you there yet?
Barry. Yeah, we just got here.
Are the locals giving you trouble? Just say the word and I'll hop on a plane and come make sure that you're left alone, Al.
No, Barry, we're fine. Text message from Barry. He says hi to you, too.
Alan, we're here. Come on, let's get back to the car.
Gracz rozwiązuje kolejne zagadki, rozmawia z napotkanymi osobami i walczy z dziwnymi, atakującymi go nocą stworzeniami.
Can't believe it. I got all of your books. I got the cutout from the bookstore. Only took it out of the window.
Broni się przed nimi przy pomocy broni palnej, ale i latarki, której to światło skutecznie odstrasza wszystkie stwory.
It here. Okay. Good for you.
Gra jest zręcznościówką, z dużą ilością akcji, ale to nie oznacza, że nie trzeba tu myśleć. Miłośnicy opowieści detektywistycznych poczują się jak w domu.
I wish you a good stay in my cabin. I'll come by later to check how you've settled in. And to meet your wife.
Wow. It's gorgeous, Alan.
It's something, all right. Don't worry, honey. I'll get you inside safe and sound before it gets dark. And I've got the flashlight.
A co zostanie dla innych? Ładna grafika, pełna ciekawych widoczków, mroczna, niepokojąca atmosfera i spora swoboda działania w ramach określonych lokacji. To naprawdę wystarczy, żeby się dobrze bawić.
The island had once been the site for a love story. Maybe it would be that again. An old generator had been connected to the power cable. Well, hello there.
I'm not the surprise. It's in the study. Go take a look.
<laughs> Okay.
Surprise!
Alice, what is this?
I guess I have a small confession to make. I thought maybe you could write here that it's...
Gone dark. All the lights were out.
Alan! Alan! Where are you? Help!
Alice, I'm coming! It's all right, I'm coming! What the hell?
Help me!
Damn.
Anybody there? Please, I've been in an accident.
Wielka szkoda, że póki co twórcy niewiele mówią o sequelu. Miejmy nadzieję, że powstanie jeszcze nie jedna gra w tym stylu.